Izrael, Palestyna, Kanaan. Pochodzenie nazw. W antycznych dokumentach kraina, gdzie między innymi leży współczesne państwo Izrael, określana była mianem Kanaanu. Najbardziej rozpowszechnione wyjaśnienie pochodzenia tej nazwy odwołuje się do semickiego rdzenia kana, kna, oznaczającego purpurę lub kupca. Innym możliwym sposobem tłumaczenia, który najmocniej do mnie przemawia, jest założenie, że pojęcie Kanaan oznaczało kraj na dole. Z perspektywy wkraczających na terytorium Kanaanu Izraelitów, którzy przedostaliby się od strony wschodniej lub północno-wschodniej, teren stanowiący cel ich wędrówki dosłownie leżał u ich stóp. Tułaczka Żydów przez pustynne piaski, obojętnie jak długo dokładnie trwała i którędy przebiegała, skończyła się na górze naprzeciwko oazy jerychońskiej, na górze Nebo. Dlatego z punktu widzenia Mojżesza, stojącego na szczycie Nebo, niewysychająca rzeka Jordan, gęsto porośnięta na brzegach, jak też bujne i zasobne ziemie wokół Jerycha, wydawały się prawdziwym rajem na ziemi, który znajdował się właśnie na dole. Jeśli teren nosił nazwę Kanaanu, to analogicznie zamieszkujące go rozmaite plemiona zbiorowo nazywano Kananejczykami, podobnie jak mieszkańców rzekomych Indii uznano za Indian i pojęcie to odnoszono potem do najprzeróżniejszych szczepów i klanów. Zupełnie inną kwestią jest etymologia słowa Izrael. Hebrajski wyraz Izrael oznacza wojujący, zmagający się, walczący z Bogiem. I pojawia się w Biblii po raz pierwszy w Księdze Rodzaju, w scenie pojedynku Jakuba, syna Izaaka, z aniołem. Do walki doszło nad potokiem Jabbok, płynącym do dzisiaj w okolicach miasta Dżerasz w Jordanii. Zwycięski Jakub otrzymał nowe imię Izrael, traktowane potem jako eponim, czyli określenie całego ludu, który wyrósł z gromady jego 12 synów. Wedle opisu biblijnego 12 synów Izraela schroniła się przed klęską głodu w Egipcie.
Nad brzegami Nilu mieszkali przez długi okres, kilkudziesięciu, a może nawet kilkuset lat. Na pewno bardzo długo. Zmuszeni do niewolniczej pracy przy budowie miast spichlerzy, Izraelici zaczęli odczuwać zniecierpliwienie i buntować się przeciwko swojemu położeniu. Według Księgi Rodzaju trudzili się przy wznoszeniu miast Pitom i Ramzes na terenie ziemi Goszen we wschodniej części delty Nilu. Nowym władcą, który zmienia politykę na bezwzględnie surową wobec żydowskiej mniejszości, był najpewniej Ramzes II. Pretekstem dla Hebrajczyków do wyswobodzenia się z poddaństwa miało być wyjście na pustynię na trzydniowe święto. Nieudzielenie zgody na to świętowanie doprowadziło do zesłania plag na Egipt. W słynnej opowieści o wyjściu z Egiptu Żydzi zachowali pamięć o cudownym uwolnieniu spod jarzma faraona, o przejściu suchą stopą przez rozwarte morze oraz o wędrówce przez pustynię aż po masyw Nebo. Morzem, które rozstąpiło się na dwoje, nie było najprawdopodobniej Morze Czerwone, ale jeden z przymorskich akwenów nad Morzem Śródziemnym. Zbiornik zwany Morzem Sitowia odsłonił swoje dno na skutek działania wiatru od lądu. Jako ciekawostkę powiem, że jak się chce po hebrajsku dać sygnał do zrobienia szpaleru, to podaje się hasło Jam Suf, czyli właśnie Morze Sitowia. W domyśle zróbmy, zróbcie Morze Sitowia. Rozstąpmy się na dwoje. Oczywiście wiele składowych opisu wyjścia z Egiptu i wędrówki do Kanaanu stanowi supozycje i przypuszczenia. Obłok prowadzący Izraelitów do ziemi obiecanej stanowiłby słup dymu po wybuchu wulkanu w XVI wieku przed naszą erą na Terze, Tirze, współczesnym greckim Santorini. Przemieszczałoby się nie 600 tysięcy mężczyzn, ale 600 rodów, klanów, co wydaje się bardzo rozsądnym założeniem. Nie wiemy dokładnie, jaką drogą zmierzali Hebrajczycy w stronę niesprecyzowanej ziemi obiecanej. Być może przeszli Półwysep Synajski z górą Synaj, osiągnęli nawet pustynne odludzia Hidżazu, czyli obecnej Arabii Saudyjskiej, przechodzili przez południe współczesnej Jordanii, Istnieje legenda o tym, że wojska faraona goniły Hebrajczyków aż do Petry, stąd najsłynniejsza budowla zwana Skarbcem Faraona, Al-Hazna, czy też pałac córki faraona właśnie w Petrze. Ostatecznie dotarli do masywu Pisga z górą Nebo. Kto z was był lub będzie kiedyś kąpać się w Morzu Martwym, nieopodal znanego Qumran na przykład, po drugiej stronie akwenu, na terenie Jordanii, będzie mógł zobaczyć szczyt góry Nebo. Ze szczytu góry Nebo Hebrajczycy, Izraelici lub Żydzi, trzy określenia na tę samą grupę etniczną, zeszli w dół w kierunku dobrze prosperującej oazy w Jerychu. Zanim jednak dotarli do miasta, przebyli Jordan, który podobnie jak wcześniej Morze Sitowia cudownie się rozstąpił, po czym w Gilgal, już na zachodnim brzegu rzeki, Jozue kazał postawić 12 dużych kamieni upamiętniających tyleż samo pokoleń Izraela. Gdy Żydzi stanęli pod murami Jerycha, czuli się wspólnotą zintegrowaną dodatkowo zbiorowym obrzezaniem na pagórku Napletków, Aralot koło Gilgal, kilka kilometrów na północ od Jerycha. Rytualne obrzezanie mężczyzn, którzy przyszli na świat podczas wędrówki przez pustynię, uwypuklało nowy wymiar, początek zupełnie nowej epoki w swojej ziemi. Z Hebrajczyków, czyli nomadów splecionych więzami krwi, stali się Izraelitami. Są oczywiście cały czas Żydami, ale judaizm rodzi się dopiero w VI wieku przed naszą erą. Nieoceniony Herodot, ojciec historiografii rodem z małoazjatyckiego Halikarnasu, przemierzający Lewant, czyli wschodnie wybrzeże Morza Śródziemnego, nazywał pas lądu między obecnym Libanem a Półwyspem Synajskim Palestyną, albo dokładnie Syrią Palestyńską. Palestyna i przymiotnik palestyński należy uznać za grecką formę przekładu terminu Izrael izraelski. Izrael, jak wyjaśniałem, oznacza wojującego, zmagającego się z Bogiem, a pojęcie Palestyna bierze się od greckiego palestes czy palaistes, czyli wojownik, zapaśnik, fighter. Herodot spróbował zatem przetłumaczyć dosłownie hebrajską nazwę. Wydaje się mało prawdopodobne postulowane niekiedy Pochodzenie Palestyny od Filistynów, ponieważ w wersji greckiej oba wyrazy zupełnie inaczej się zapisuje i mają odmienny źródłosłów. Czym innym Palestyna, a zupełnie czym innym Filistyni, choć owszem zamieszkują czy zamieszkiwali antyczną Palestynę. Podobnie Jezus był Palestyńczykiem w sensie pochodzenia z obszaru zwanego Palestyną, ale nie Palestyńczykiem w sensie dzisiejszej przynależności etniczno-narodowej do ludu Palestyńczyków. I już na koniec taka drobna uwaga. Współczesnych mieszkańców państwa Izrael nazywa się Izraelczykami. W przeciwieństwie do antycznych mieszkańców Palestyny żydowskiego pochodzenia, których określa się mianem Izraelitów. W formie uzupełnienia zapraszam do wysłuchania zamieszczonego już na kanale Izrael 1001 podróży podcastu Droga do powstania Izraela oraz podcastów, które pojawią się niedługo. Qumran, Zwoje z nad Morza Martwego, Morze Martwe oraz Tam, gdzie Jordan wpada do Morza Martwego, Jerycho i Kasr al-Yahud.